Witam Was, kochani, serdecznie na drugim nagraniu z serii, którą nazwałem Świadkowie Jehowy, wybudźcie się. Dzisiaj chciałbym przeczytać Wam jeden werset ze Słowa Bożego. Jeżeli zapytałbym w tym momencie Ciebie, drogi Świadku Jehowy, co jest zanotowane w Ewangelii Jana, siedemnasty rozdział, a werset trzeci, wydaje mi się, że o każdej porze dnia i nocy potrafiłbyś powiedzieć, co jest tam napisane. Pozwólcie, że jak zawsze skorzystam z przekładu Nowego Świata, gdzie czytamy takie słowa: żeby mogli żyć wiecznie, muszą poznawać Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, któregoś posłałeś, Jezusa Chrystusa. Słowa znane na pamięć. I co ciekawe, bo tam jest taka gwiazdka i takie słowo, że muszą poznać. No i tutaj czytamy lub poznawać. Jest to użyty grecki czasownik, jest w formie niedokonanej i wskazuje na ciągły proces, czyli cały czas trzeba po prostu poznawać, żeby mieć życie wieczne. Z drugiej strony, pamiętacie tą książkę? Wiedza, która prowadzi do życia wiecznego? Pewnie była oparta o ten werset. Jana siedemnaście trzy. Żeby mogli żyć wiecznie, muszą poznać Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Drodzy, zanim przejdę jakby do omówienia tego wersetu i tego, jak Bóg mi tutaj pokazał, jak te słowa możemy naprawdę zrozumieć, jak one brzmią, chciałbym opowiedzieć Wam pewien przykład, pewną sytuację. Oczywiście ona jest fikcyjna, ale być może kiedyś zaistniała także w Waszym zborze. Także pozwólcie, drodzy, że w kilku słowach opowiem pewną sytuację, pewne zdarzenie, która oczywiście będzie tylko przykładem fikcyjnym. Wyobraźcie sobie, że młody brat w zborze, który bardzo się udziela, jest sługą pomocniczym, zauważył pewną siostrę, która przyszła do zboru, pionierkę, osobę silnie, silną duchową, która bardzo też się udziela w zborze i po prostu spodobała mu się bardzo. Chciałby się z jakąś umówić z nią. Może jeszcze nawet nie na randkę, ale tak po prostu, żeby porozmawiać, żeby się bardziej jakby bliżej poznać. Może, nie wiem, na jakąś kawę, na jakieś ciasto, jakkolwiek. Powiedzmy, że brat ma ogromne takie pragnienie umówić się chociażby na kawę z tą siostrą. Ale ten brat ma w zborze wielu przyjaciół, też innych usługujących, którzy zauważyli, że gdzieś tam spodobało mu się bardzo. No i brat za bardzo nie wie, co ma zrobić. Pyta się tych swoich przyjaciół, słuchajcie, no fajna siostra widzę, ładna, mocna duchowo, aktywna pionierka, chciałbym się z nią umówić. I nagle ten brat otrzymuje taką poradę od tych swoich przyjaciół, być może tam kolegów w zborze. Słuchaj, skontaktuj się najpierw z jej rodzicami, może z jej ojcem, zadzwoń do niego, spotkaj się, porozmawiaj, w ogóle zapytaj się, kim ona jest, poznaj jakby ją historię.
No i wtedy przyjdzie moment, że się pewnie umówicie gdzieś tam na kawę. No i ten brat faktycznie dzwoni do ojca, przedstawia się, mówi, że jest z takiego zboru. Ojciec się bardzo cieszy, no tak, no w tym zborze jest teraz moja córka, no ale tam, bracie powiedzmy jakiś, chciałbym się umówić z nią na kawę, powiedz, opowiedz mi kilka słów jakby o tej, o tej twojej córce, no bo bardzo mi się spodobała. No i tak ojciec za bardzo nie wie, co zrobić, no i tak kilka rzeczy opowiedział, ale mówi, wiesz co, chyba najlepiej będzie, jak po prostu sam z nią porozmawiasz. Przecież jest pełnoletnia, ty też widzę, już masz trochę lat, nie wiem, porozmawiajcie, umówcie się. No i ten brat mówi, dobrze, to ja tak zrobię. No ale na, na, na najbliższym zebraniu okazuje się, że znowu ten brat nie wie, co ma zrobić, zrobić. Podchodzi znowu do, do tych przyjaciół, mówi, słuchajcie, no rozmawiałem z, tam z tatą tej siostry i on powiedział, żebym się w sumie z nią pierw tam porozmawiał, umówił. No ci przyjaciele mówią, słuchaj, nie, zróbmy, my ci chcemy coś doradzić bardzo, abyś porozmawiał pierw jeszcze raz z tym ojcem. No to ten brat, wiecie, bierze telefon, dzwoni, no i tak mówi, dzień dobry jeszcze raz, no tu w sprawie córki. No a ten brat, ojciec tej siostry, mówi, słuchaj, a czy umówiłeś się z nią, porozmawiałeś z nią, spotkaliście się gdzieś? No nie, no jest u mnie w zborze, widzę ją każdego dnia, przepraszam, na każdym zebraniu, ale jakoś tak trudno mi z nią porozmawiać. I ten ojciec mówi, słuchaj, spokojnie, mogę ci powiedzieć, że nawet ty też się jej podobasz, no ale w końcu podejdź do niej, porozmawiaj i umów się z nią na kawę. Hmm. Brat na, na, na następnym zebraniu jednak nie podchodzi do tej siostry, pyta się tych przyjaciół, oni mówią, słuchaj, to zróbmy tak, nie umawiaj się z tą siostrą, tylko zadzwoń do taty i zapytaj się, o której ona ma godzinie czas, żeby się ze mną umówić na kawę. No i ten brat znowu dzwoni do tego taty, dzień dobry, fajnie, słuchaj, chciałbym się umówić z twoją córką, ale powiedz, kiedy ona ma czas, żeby się ze mną umówić na kawę. No to ten tata już troszkę poitrowany mówi, słuchaj, ale czy spytałeś się jej o, o zdanie, kiedy ona ma czas? Zapytaj się z nią, przecież ona ma swój kalendarz, może ci kiedyś powie. No i ten brat do końca nie wie, co ma zrobić. Czemu, drodzy, mówię o tym przykładzie? Otóż wyobraźcie sobie, kontynuując ten przykład, że oni w końcu umówili się na to spotkanie. Ten brat natomiast nie podszedł do tej siostry, nie zapytał się jej, kiedy ma czas, tylko jakimiś takimi pokrętnymi sposobami, też przez swoich przyjaciół, skontaktował się jeszcze raz z tym tatą. Tata powiedział, że o tej godzinie kończy pracę, to pojedź tam do niej pod zakład pracy i tam się może jakoś spotkać.
No i tak za bardzo nie wiadomo co, ten brat mówi, no dobra, to pojadę, ale to może zadzwonię jeszcze raz do tego taty i zapytam się, do jakiej ona lubi kawiarni chodzić, do jakie tam ciastka lubi, jakkolwiek. No i faktycznie zadzwonił jeszcze raz do tego taty i mówi, słuchaj, jest taka kawiarnia, nie wiem, wymyślmy sobie gdzieś tam w Gdańsku, w centrum Gdańska, ona tam będzie, ona tam z przyjaciółkami się spotyka. No i ten młody brat, który bardzo mu się podoba ta siostra, pojechał po pracy, pojechał może nie do zakładu tej pracy, tej siostry, ale pojechał do tej kawiarni, gdzie ona jest. Wchodzi do tej kawiarni, widzi, siedzi ta siostra. Tylko że siedzi sama, bo okazuje się, że koleżanki nie przyszły i pije sobie sama kawę. Podchodzi do tej siostry i chce jej coś powiedzieć, ale wiecie co robi? Wyciąga telefon i dzwoni do jej ojca z takim zapytaniem, jakie ona lubi ciastka. Co byś sobie pomyślał o takim bracie, który w ten sposób stara się umówić z tą siostrą? Mówimy, drodzy, o kawie, a wiecie, ja lubię bardzo kawę, także nie musiałem się nikogo pytać, po prostu sam sobie zrobiłem dzisiaj kawę. O. Ale drodzy, wracając do przykładu. Co byście sobie pomyśleli o takim bracie, który, któremu bardzo się podoba ta siostra, ale nie wie, jak podejść, jak rozmawiać i co chwilę dzwoni tam do ojca w sprawie tej i tej. Mało tego, okazuje się, że właśnie ci koledzy mówią, słuchaj, ale ty nie możesz z nią rozmawiać, nie masz takiego prawa. Możesz rozmawiać tylko i wyłącznie z jej ojcem o różnych sprawach. Co byście pomyśleli o takiej osobie? Co byście pomyśleli o tych przyjaciołach, którzy dają taką radę temu bratu? Pozostawię was z tą refleksją, bo wiadomo, to jest tylko przykład. Drogi świadku Jehowy, a gdybym teraz tobie to powiedział, i proszę nie obraź się, jeżeli tak powiem, a jeżeli ta sytuacja jest bardzo podobna, która dzieje się w zborach Świadków Jehowy, i nie mówię o tym, że jakiś brat chce się umówić z siostrą, czy jakiś brat, czy jakaś siostra chce umówić się z bratem, ale czy kiedykolwiek spojrzałeś na ten werset, który właśnie przed chwilą przeczytałem, troszeczkę z innej strony? Przeczytajmy go jeszcze raz. Przekład Nowego Świata, Ewangelia Jana siedemnaście trzy, gdzie czytamy takie słowa, żeby mogli żyć wiecznie, muszą poznać Ciebie, jednego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Nie wiem, czy widzisz związek z tym przykładem, który przed chwilą opowiedziałem.
Bo według przekładu Nowego Świata i tej gwiazdki, która jest tutaj na dole, ja wam może pokażę tutaj, zaznaczoną, słowo poznać oznaczy zdobyć o kimś wiedzę. Czyli zdobywasz wiedzę według tego słowa o Ojcu i zdobywasz wiedzę o Jego Synie, czyli Jezusie Chrystusie. I chyba nie masz problemu z tym, żeby modlić się do Ojca, tak? Do Jehowy. Nie ma żadnego problemu. Ale dlaczego w tym wersecie nie widzisz tego, że możesz także porozmawiać z Jego Synem? Że wracając do tego przykładu, możesz podejść do tej siostry, umówić się z nią na kawę i zapytać się jej, jakie lubi ciastko? Oczywiście to jest przykład. Czy jesteś tylko osobą, która cały czas bierze telefon i dzwoni do Ojca w sprawie tej właśnie siostry? Kochani, czemu o tym mówię? To jest tylko jeden werset, on jest tak głęboki i pokazuje nam, według oczywiście przekładu jeszcze raz Nowego Świata, że, zdoby, że poznanie Ojca i Syna to jest ciągłe zdobywanie wiedzy, według tego tutaj zrozumienia. Ale czy zdajecie sobie sprawę z tego, że w przekładzie Nowego Świata to tłumaczenie jest niepełnym tłumaczeniem tego słowa? Otóż, drodzy, Jana siedemnaście trzy, jeżeli byśmy odszukali na przykład z innego przykładu i zobaczyli, co oznacza to słowo poznać, poznawać kogoś, jest to greckie słowo, które brzmi ginosko. Jana siedemnaście trzy, przekład toruński brzmi tak: a to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Mesjasza. I tam występuje to słowo znali. Z greckiego jest to słowo ginosko, co oznacza oczywiście poznać, dokładnie dowiedzieć się, czyli zdobyć pewną wiedzę, ale tłumaczenie tego słowa jest jeszcze takie: wejść z kimś w bliską relację, czego nie ma w przekładzie Nowego Świata. Proszę cię, sprawdź to wszystko, co mówię. Możesz mi nie wierzyć, ale zapraszam cię do tego, abyś sprawdził Ewangelię Jana, siedemnasty rozdział, werset trzeci, co oznacza to słowo, żeby kogoś poznawać. Poznać kogoś, aby ciebie znali. Czyli według pełnego znaczenia tego słowa życie wieczne oznacza poznanie Ojca, czyli tutaj chyba nie masz problemu, czyli bliską relację mieć z Ojcem, ale też poznanie Syna.
I też mieć bliską relację z Synem. Wracamy do przykładu i tu słuchaj, wracamy do przykładu. Podejdź w końcu do tej osoby. Nie dzwoń cały czas do taty w sprawie tej osoby. Podejdź bezpośrednio, wracając do tego przykładu i tu ważne. Podejdź w końcu do tej osoby i porozmawiaj z nią. Zapytaj się. I teraz jeszcze raz, kiedy zobaczymy tą, tutaj ten werset, Jana siedemnaście trzy, że to znaczy życie wieczne. Z drugiej strony, kochani, tutaj nie ma nic o tym, że to będzie życie wieczne w raju na ziemi. Pokażcie mi tutaj, że to jest napisane, że życie wieczne w raju na ziemi. Tu jest tylko napisane, według Jana siedemnaście trzy, tak? A to jest życie wieczne. Czemu tutaj ktoś dodał, że ono będzie w raju na ziemi? Może też, oczywiście. Ale z tego wersetu nie wynika, że to jest życie wieczne w raju na ziemi. Ale to jest jakby inny wątek do zbadania. Ale znowu pokazuję tobie to słowo, ginosko. Kochani, żeby też nie być gołosłownym, zapraszam was do tego, abyście zbadali ten werset. To jest jeden werset, Jana siedemnaście trzy. Pozwolę sobie jeszcze raz otworzyć tutaj, tym razem Biblię Gdańską w systemie Stronga, gdzie właśnie to słowo poznawać, znali lub wiedzieli, dowiedziawszy się, jest to słowo pod numerem w kodzie Stronga dziesięć dziewięćdziesiąt siedem, które oznacza słowo właśnie to ginosko. I oczywiście tak, że jest to poznawiać, dowiadywać się, wiedzieć, znać, umieć, przekonywać się, zrozumieć, zdecydować, uznawać, ale także być w zażyłym stosunku, w nawiasie także miłosnym. Zobaczcie, być w zażyłym stosunku, relacji. Dlatego tak bardzo jest ważne zrozumienie tego, iż to, że wracając do tego przykładu znowu, pewna grupa ludzi, przyjaciele, jakkolwiek, mówią tobie cały czas, nie, nie, nie podchodź, nie rozmawiaj z nią, tylko dzwoń cały czas do ojca w sprawie tej dziewczyny. Mało tego, nie masz prawa z nią porozmawiać. A z drugiej strony ojciec mówi, ej, słuchaj, ale no podejdź w końcu do niej, porozmawiaj w końcu z nią. Czemu ten przykład? Bo widzimy także to połączenie, które widzimy w Słowie Bożym, Jezusa Chrystusa i Jego oblubienicy. Rozumiemy ten przykład?
Duch i oblubienica, czyli osoby, które są bardzo blisko związane z Jezusem Chrystusem. Dlaczego ktoś z boku ma mi mówić, że ja nie mogę mieć relacji, kontaktu bliskiego z moim Panem, tylko cały czas muszę do Ojca? Ja nie mówię, że trzeba pomijać Ojca, ale ten werset dokładnie wskazuje nam na to, Jana siedemnaście trzy, że życie wieczne oznacza poznawanie, tryb ciągły. Oprócz zdobycia wiedzy, nawiązanie bliskiej relacji. Wręcz tak bliskiej relacji. Tutaj czytamy relacji nawet miłosnej. I drodzy, taka ciekawostka, jakbyśmy zobaczyli Księgę Rodzaju, czwarty rozdział, przeczytam tutaj według Septuaginty, Rodzaju czwarty rozdział, czytamy tutaj takie słowa. Adam poznał cieleśnie Ewę, swoją żonę, i ona poczęła i urodziła syna Kaina. Zobaczcie. Adam poznał cieleśnie, miał poznanie ze swoją żoną, poznanie z Ewą, intymną relację, intymną więź. Nie poznał, że wiedział, że ona jest, bo na podstawie tego, że wiesz, że, że wiedział, że jest żona, no, no wiadomo, nie powstało dziecko, tak? Ale to poznanie, znowu to słowo, ginosko, co ono oznacza? Oprócz zdobycia wiedzy, która jest bardzo istotna, to jest też nawiązanie bliskiej relacji i więzi z kimś. I skoro, drodzy, jeżeli tutaj czytamy w Ewangelii Jana, siedemnasty rozdział, werset trzeci, a to jest tylko jeden werset, a to jest życie wieczne, aby znali, aby mieli ginosko Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Mesjasza. I teraz, drodzy, powróćmy do tego przykładu. Jak byś sobie wyobrażał taką randkę? Osoby, która, tego brata, który jest zafascynowany tą siostrą pionierką. Siedzą obok siebie w kawiarni, a ten brat zamiast zapytać się albo rozmawiać z tą siostrą, cały czas wisi na telefonie w sprawie tej siostry, bo dzwoni do ojca cały czas. A ojciec bierze telefon, dzwoni do córki i mówi: słuchaj, no. Zakończenie tej, tego przykładu możecie sobie oczywiście wymyśleć, jaki chcecie. Ale on tylko pokazuje, drodzy, że poznanie kogoś to oprócz zdobycia wiedzy jest też mieć bliską relację i więź z kim. Chociażby taką właśnie bardzo nawet intymną.
Więc na koniec chciałbym Ci zadać pytanie, drogi Świadku Jehowy. Z Ojcem cały czas rozmawiasz. Z Ojcem, który jest w niebie. Ale czy kiedykolwiek w swoim życiu porozmawiałeś z Jego Synem? Czy miała, czy masz, czy chciałbyś z Nim mieć w ogóle to takie poznanie? Zadzwoń pierw do Ojca. Pomódl się do Boga w niebie, aby to On mocą Ducha Świętego wlał do twojego serca chęć poznania Jego Syna, zdobycia wiedzy, ale też nawiązania bliskiej, osobistej relacji. Dziękuję, kochani, i do zobaczenia przy kolejnym nagraniu.